Jestem z Mią na wybiegu, nie ma psów, nie ma nic. Totalnie pusto. Tak wygląda u nas wybieg dla psów. Mia! Mia, chodź! Idziemy się przejść. Idziemy się tam przejść z Miją, żeby nie siedzieć tak ciągle na tej dupie. Przejdziemy się trochę po tym wybiegu. Drzewa się zapylają i się robią takie te, potem to się przyczepia do butów i rano już byłam tu z Miją o siódmej rano. I byliśmy tu. Mia trochę poganiała. I tak nie wiem, z ile byliśmy. Z pół godziny tutaj byliśmy. No i potem poszliśmy do domu. No i teraz tu znowu jesteśmy. Nie wiem, z godzinkę sobie tak posiedzimy. I pójdziemy się przejść na spacer. Bo i tak ludzi nie ma. Nie ma, nie przychodzą już tutaj. Co Mia? Mijuś! Mia. Słońce mnie oślepia. Znaczy światło, w sensie. No to mnie oślepia, no. A my tutaj z Miją na psim wybiegu. Nie ma psów. A, psa widzisz, tak? Ty psa widzisz. Mia, na dół. Tak się. Ładnie wyglądasz, Mia, ładnie. Mega ładnie wyglądasz. Jak nie będę miała pomysłów na filmiki, to będę nagry- to będę robić fotosesję. Już to robiłam. Pamiętacie chyba, co po niektórzy. A ci, co nie pamiętają, albo ci, co są nowi, to pewnie wiedzą, o co chodzi. Chodzi o to, że są po prostu filmik ze zdjęciami mi. Zwykłe takie. W sumie co ja mówię, przecież każdy to wie. To co ja głupio będę mówić. Dobra, idziemy. O, ja mogę tak długo nagrywać? Oh my goodness. Oh my goodness. Oh my goodness. Ja chcę patyczek, żeby nie rzuciła. To rzucę ci. Nie złapię go w zęby, bo ma kaganiec, bo nie chcę, żeby się skaleczyła. Bo już raz tutaj się to wydarzyło, skaleczyła sobie dziąsło patykiem. Nikogo nie ma. Ja po prostu idę i nagrywam. Idę przed siebie tak naprawdę. I nagrywam cały czas psa.
A siema, bombo! Ale bombę walłaś teraz. Ja runie. Ale fajnie, jak nie ma tak ludzi ani psów, szczerze mówiąc. Fajnie. Ci... Słuchajcie się w tą ciszę przez chwilę. Ja jej nie będę wołać. Ja po prostu sobie idę przed siebie i nie będę jej wołać. Ona zobaczycie, jaką bombę zaraz walnie. Zobaczycie, jak się rozpędzi za chwilę do mnie. Może się tu gdzieś schowam? A, zobaczycie. Oddalej się za daleko, to przyleci do mnie. Psa nie trzeba wołać. Tam jest dobre drzewo, żeby się schować. Już trochę się ruszyła. Szczerze mówiąc. Mia, chodź! Chcę się gdzieś tu schować. Leci, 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 leci. A, siemaneczko! A siemaneczko, mordeczko. <laughs> Wariatko. Oj ty wariatko, ty. Wariatko, ty moja kochana. Wariatko, ty moja. A co się stanie, gdy pójdę tam do furtki? Chcecie wiedzieć, co się stanie? Mia nie przyjdzie do mnie. Bo ona tak to miejsce kocha, że ona, ona do domu nie. Ona nie chce do domu. Ona to miejsce kocha. Tak, Mia? Pewnie, że tak.
Zobaczcie, ona stoi. Nie przyjdzie do mnie. Widzicie, bo ona nie chce do domu. Ona chce tu zostać. Tu jest jej dom. Tu jest jej miejsce. Tu jest jej naturalne środowisko. Oczywiście, żeby nie było, mój pies nie jest na psim wybiegu, nie śpi. Nie, nie przesiaduje tu całymi dniami i nocami. Żeby nie było. Mieszkamy w mieście. Jak mogę zostawić psa na psim wybiegu? Jak mieszkam w blokach. Żeby mi się tu nie posypała fala hejterów i komentarzy hejterskich. Deskę już tu ktoś rozwalił. Mia! Ale tu mrówki i pająki zapierdzielają. Ty taki pająk zapierdziela sobie. Widzicie? Kurwa. Pająk tu sobie zapierdziela po tej ławce. A ja na niej siedzę. Tu sobie pająk chodzi. Pajączek. Nie wiem, czy mi się go uda nagrać. Tu on jest. Nie, nie nagram go, bo jest tak mały. I szybki. <laughs> Szybki, za szybki. Ja chyba tylko pająka miałam na nodze tutaj dwa dni temu Mia. O Jezu, aż mi ciary przeszły. Pajączek tu jest, Mia. Przyszłaś? Tak? No, tu sobie chodzi pajączek po tej ławce. Prze- przez chwilę myślałam, że to mrówka. Ja go ściepłam i okazało, okazuje się, że to jest pająk. A ja myślałam, że to taka ogromna mrówka. I teraz jak go zobaczyłam, to też myślałam, że to jest mrówka, ale to jest pająk. To jest naturalny, żywotny pająk, który też chce żyć i chce dożyć sześćdziesiątki. A ty, Mia, chcesz dożyć sześćdziesiątki? Co, Mia? Chcesz? To biegaj! Owczarki niemieckie muszą mieć dużo ruchu. Dlaczego ty nie biegasz? Jak ja będę biegać, to ty będziesz biegać. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie.